Cześć, jak widzieliście, takie rzeczy można znaleźć na ulicy, nie podam na której. Także udało mi się natrzasnąć budżet i zakupić takie oto 105.1 Scarlet and Violet Booster Bundle. Będziemy mieli 6 do otwierania, do oglądania. Zobaczymy, co jest w środku. Mam nadzieję, że będzie to coś, co wprawi mnie, jak i może was, w euforię. No to otwieramy secik. N od którego zaczynamy. Zaczynamy od tego. I otwieramy kolejny. I lecimy z tematem. Me too. I Will. I Erika Invitation. Basic Energy. Dobra, tu już było coś ciekawego. Dla tych, co oglądają mnie od początku, wiedzą, co to jest za kanał. CardQuest, droga do kolekcji. Zaopatrzyłem się w takie oto slaves. Sleeves, slaves. I mam takie też top loadery. I ta karteczka, którą tutaj wylosowaliśmy, bez dwóch zdań, leci do top loadera. Jeszcze muszę się zaopatrzyć w rękawiczki, tak jak mówiliście. To będzie następny krok. A tutaj mamy, proszę bardzo, ładniutka.